Dlaczego matka mnie nie kochała? Dlaczego urodziła, skoro nie chciała? Nie wiem nawet, kto był moim ojcem.
Urodziła, bo zaszła w ciążę. Taką matką była. Może to i lepiej, że oddała mnie pod opiekę obcym ludziom.
Nie wiem, czy to było lepsze. Przecież oni mnie nie kochali. Matka płaciła im za opiekę. A co ciekawe, nie zdawali sobie sprawy, że jesteś we mnie. Mieli nas dwie i nie mieli o tym pojęcia.
Haha. <laughs> No przecież, że tego nie wiedzieli, bo by matka płaciła za opiekę podwójnie.
Tak.
Och, po to cię stworzyłam.
Tak. Po to cię stworzyłam, żeby nie czuć się samotną i opuszczoną. Mogłyśmy poza tym bawić się w aktorstwo. No i przestałam się kołysać, jak w chorobie sierocej. Choć może ślady tego jeszcze nadal we mnie są.
A ja się cieszę, że mnie stworzyłaś, bo dzięki temu zaistniałam, choć w tobie, tylko w takim ukryciu.
O!
W tobie. Ale mam do ciebie taką małą prośbę. Czy mogłabyś mieć podobne marzenia do moich?
Marzenia? A nie mam ich? Zrobiłam wszystko, by zostać sławną aktorką.
Dobra. Lepiej powspominajmy dzieciństwo, choć nie było ono najszczęśliwsze.
Prawda. Nie było. Najbardziej brakowało nam miłości, czułości. Nawet należytej opieki nie doświadczyłam.
No widzisz, to dobrze, że miałaś mnie.
O, ja wiem.
O, oczywiście. Razem marzyłyśmy, razem się kochamy, prawda?
Tak.
Ach, pamiętasz? Jak mama mówiła, że będę sławna i że będę aktorką. Mówiła to mnie, podkreślam, bo o twoim istnieniu nie miała przecież pojęcia.
Oj, no nie kłóćmy się, komu mówiła, komu nie. Było cudownie, kiedy znowu zabrała nas do siebie.
O tak, z mamą było lepiej. Co prawda nie poświęcała nam za wiele czasu, ale za to zabierała nas do swojej pracy i mogłyśmy oglądać filmy za filmami. Nie była nam potrzebna żadna aktorska szkoła.
Bo na nich szkoliłyśmy swoje aktorskie umiejętności. Pamiętasz, jak bawiłyśmy się świetnie? Odgrywałyśmy różne sceny i dlatego jesteśmy aktorkami.
To ja szkoliłam się aktorsko. Ja. Norma. Ty skorzystałaś na tym gratis, bo byłaś we mnie.
Przestań, bo to już jest nudne. Zobaczysz, że przyjdzie taki dzień, że cały świat o mnie będzie pamiętać.
Tak? Jak sobie przypominam, że powołałam cię do istnienia, by nie czuć się samotną, to robi mi się smutno. Byłam mała, bezbronna. Miałam marzenia. Wyobrażałam sobie, że świat stoi przede mną otworem i wystarczy zrobić jeden mały krok i już się w nim znaleźć. Miałaś mnie w tym wszystkim wspierać.
Oj, nie smuć już tak i nie mów głośno, że jesteśmy dwie, bo i tak ci nie uwierzą. Pomyślą, że nadajesz się do wariatkowa jak nasza matka.
No właśnie. Co ją tak załamało, że tam trafiła? Słuchaj, a może to jest dziedziczne?
Jej szaleństwo? Nie sądzę. No przecież jesteśmy normalne. I nie mów tyle, bo cię zjedzą motyle. I męczy mnie to już.
Tak?
To powiem ci coś na koniec. Udowodnię światu, że jestem dużo więcej warta, niż się wszystkim może wydawać. I odegram największą rolę, o jakiej świat nie słyszał.
A może to ja zagram taką rolę, że cały świat będzie o mnie pamiętać i mnie będzie
Zacięłaś się i będzie cię pamiętać,
Tak. I tylko pamiętać. Tak, pamiętać.
kiedy cię już nie będzie.
Kiedy mnie już nie będzie.
Soon your life will be.